Trener Rafał Błaszczyk. Trenerze, dwa tygodnie temu użył trener bardzo nietypowego porównania. Powiedział pan, że Gwardia Wrocław to takie Karkonosze w porównaniu z Wysokimi Tatrami, jakimi są pozostałe zespoły ligi. Czy dalej trener podtrzymuje tą opinię po pięciu kolejkach?
Hmm. Tak nie pamiętam dokładnie, co ja powiedziałem wtedy. Być może faktycznie gdzieś tam jakieś takie odniesienia były do, do gór. No cóż, no my jesteśmy drużyną cały czas na dorobku. Jesteśmy zespołem, który ma w swoim składzie dziewczyny, które muszą się uczyć tej ligi, a przede wszystkim umiejętności wygrywania w lidze. Nie jest tak, że nam się to w ogóle nie udaje, bo przecież mamy na swoim koncie dwa zwycięstwa i to jest nasz dotychczasowy dorobek na pięć spotkań. No a teraz na pewno będziemy musieli szukać kolejnych punktów, kolejnych zwycięstw.
Przed ostatnim pojedynkiem z Calisją mówił trener, że będzie to mecz trudny, ale że jedziecie z nadziejami i być może uda się coś ugrać. No nie udało się nic ugrać. Czy Calisia była zbyt mocna, czy Gwardia zbyt słaba?
No tak się złożyły chyba dwie rzeczy, to znaczy postawa dobra Calisii na pewno w tym meczu, co zresztą i przejawiało się w statystykach, popełniały bardzo mało swoich błędów i myślę, że nawet pokuszę się o taką tezę, że będzie zespołowi z Kalisza bardzo ciężko powtórzyć taką dyspozycję, jaką zaprezentowały w meczu z nami, jeśli chodzi właśnie o, o tą znikomą ilość popełnienia swoich błędów. To raz, a dwa, my graliśmy jakby w każdym secie do y, trzech czwartych jego długości, a te końcówki niestety tak jakby oddawaliśmy i można powiedzieć w zasadzie bez gry i, i to faktycznie no, powodowało y, szereg jakby irytacji i ja nie rozumiałem po prostu tego meczu, nie wiedziałem, o co chodzi i dlaczego tak się dzieje. My przeanalizowaliśmy dość, dość dokładnie to spotkanie z zespołem. Można powiedzieć, że to, co mogliśmy, to zrobiliśmy, wyciągnęliśmy wnioski. Jeżeli te wnioski będą procentowały w kolejnych meczach, to znaczy, że to nie był mecz stracony całkiem. On był przegrany, ale, ale nie był stracony, jeżeli tak będzie. A wierzę w to, że tak będzie i że dziewczyny będą się bardzo szybko uczyły i, i będą w, z tego typu lekcji wyciągały takie wnioski, o jakie, o jakie nam chodzi, które po prostu pozwolą w, w dalszej części sezonu uniknąć tego typu błędów.
Trenerze, pięć kolejek, tak jak trener wspomniał, dwa zwycięstwa z Gedanią Żukowo i z Farmutilem Piła. Można było coś więcej ugrać w tych pięciu pojedynkach?
Tak, ja liczyłem na to, że zdobędziemy przynajmniej punkt w meczu z Centrostalem i, i, i można powiedzieć, że jedna akcja dzieliła nas od tego punktu, bo przecież mieliśmy przy prowadzeniu jeden zero piłkę setową w secie drugim. Natomiast no, ten mecz z Kaliszem, no to już była jakby kuriozalna wręcz sytuacja. W zasadzie ten mecz układał się, można powiedzieć, na trzy zero dla nas, a efekt był taki, że to my przegraliśmy to spotkanie zero trzy i to my przegraliśmy, to będę się tego trzymał. Chociaż faktycznie dziewczyny z Kalisza zagrały tutaj bardzo poprawne zawody. Natomiast niestety my pomagaliśmy. Chodzi o to, żebyśmy jakby nie pomagali już w tych kolejnych spotkaniach. Ale prawda też jest i taka, że dla nas każdy mecz to jest wyzwanie. Dla nas każdy mecz to jest naprawdę duża przeszkoda i, i my się tym bardziej do każdego spotkania musimy dobrze przygotowywać i pod względem taktycznym, pod względem fizycznym, a przede, przede wszystkim pod względem takim motywacyjnym. Po prostu musimy prezentować na parkiecie ogromną walkę.
Co w takim razie, trenerze, trzeba zrobić w najbliższym spotkaniu ze Stalą Mielec, żeby zdobyć komplet punktów?
To nie jest taka prosta sprawa, co trzeba zrobić. Trzeba dobrze zagrywać, dobrze bronić, dobrze przyjmować zagrywkę i kończyć ataki.
Nie pomagać rywalkom przede wszystkim.
Przede wszystkim nie pomagać rywalkom, tak. Natomiast zespół z Mielca ma jedną podstawową przewagę nad nami, ma dwanaście zawodniczek gotowych do gry. My takiego komfortu nie mamy, ale ja wierzę w to, że dziewczyny, te, które są w zespole, że zrobią wszystko, żeby, żeby spróbować przechylić szalę zwycięstwa na naszą korzyść i my na pewno w tym meczu będziemy walczyli o zwycięstwo. Natomiast oczywiście wynik jest sprawą otwartą. Tutaj trzeba jakby doceniać klasę przeciwnika, a Mielec myślę, że w tym sezonie jest naprawdę bardzo ciekawy, bardzo groźny i to jest taka drużyna, która sądzę, że będzie jeszcze sprawcą wielu niespodzianek, oby nie we Wrocławiu w najbliższym czasie.
I tak na koniec, trenerze, jak wygląda sytuacja z kontuzjami w zespole? Bo narzekał pan ostatnio, że dwie kluczowe zawodniczki narzekają na urazy. Jak ta sytuacja wygląda? Czy wszyscy są zdrowi? Czy ktoś się kuruje?
Znaczy Ola Kruk ma cały czas dolegliwość po urazie, który doznała w trakcie meczu z Centrostalem i to na pewno nie pomaga. Natomiast walczy, gra, jakby stara się nadrobić w innych elementach to, czego nie może zrobić w ataku, ale wydaje się, że już jest no, zdecydowanie lepiej niż było to chociażby kilka dni temu. Gorzej wygląda sytuacja z Agnieszką Starzyk, bo dla niej w zasadzie sezon, można powiedzieć, że, yy, że się skończył, a jeżeli będzie inaczej, no to będę bardzo mile zaskoczony.
Pokusi się trener wytyp- o wytypowanie wyniku środowego meczu?
Yy, tak, to znaczy myślę, że my to spotkanie wygramy. Yy, wierzę w to głęboko, że tak będzie, chociaż zdaję sobie sprawę, że będzie to dla nas bardzo ciężka przeprawa, yy, ale chociażby no, z racji na funkcję, którą pełnię, jestem trenerem zespołu Impel Gwardia Wrocław, nie mogę myśleć inaczej. Także na pewno, na pewno będziemy walczyć o, o, o to, żeby to spotkanie wygrać. Natomiast w jakim stosunku, to myślę, że to już jest sprawa otwarta.
Dziękujemy bardzo. My życzymy zwycięstwa trzy do zera oczywiście.